Cześć kochani, witamy Was po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w styczniu, <laughs> kiedy spadł śnieg. Słuchajcie, pierwszy śnieg, pierwszy taki prawdziwy śnieg tej zimy. Wybraliśmy się z Miśkiem. Miśku, co to? Jest początek dwa tysiące dwudziestego piątego i to jest idealny moment na to, żeby zrobić bilans, co się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Otóż zacząłem tworzyć bloga porannik kropka p l. Napisałem ponad sto dwadzieścia artykułów na bloga. Opublikowałem około sześćdziesięciu vlogów. Opublikowałem około czterdziestu odcinków, epizodów podcastu Lepiej Teraz. No i wysłałem kilkadziesiąt newsletterów. Moi drodzy, zadacie sobie pytanie, Radek, co ci odwaliło? Co ty z tego masz? <laughs> Dlaczego to robisz? Skąd, skąd ta energia i chęć do tego, żeby robić to? I tak, moi drodzy, robię to codziennie. Poniedziałek wygląda tak, że najczęściej piszę artykuł. Później po, następuje wtorek, publikuję vloga. W środę piszę do Was newsletter Lepiej Teraz, dostępny do subskrypcji na stronie lepiej teraz kropka p l. Są to krótkie formy, krótkie lekcje, krótkie moje refleksje na temat życia, rozwoju osobistego. I w czwartek oczywiście, jak zwykle, jest epizod podcastu Lepiej Teraz. W piątek kolejny vlog lub artykuł na porannik kropka p l, dłuższa forma od newslettera dla tych, którzy lubią mnie czytać. Sobotę najczęściej poświęcam do tego, żeby konsumować cudze treści, nie będę ukrywał, słucham au-, audiobooków, słucham ciekawych podcastów, czytam blogi, czytam newslettery, które wpadły do mojej skrzynki przez cały tydzień, bo nie mam czasu w tygodniu, żeby je przeczytać. Sukcesywnie czytam i je usuwam. No i niedziela, niedziela jest bez ekranów, tak jak dziś. Patrzę czasami tylko w kamerę, ale, ale nie, staram się już nie obrabiać tego samego dnia, tego wszystkiego. Ogromną przyjemność sprawia mi przeglądanie po takich wycieczkach z Lakim tych materiałów. Zadacie sobie pytanie, po co ja to wszystko robię? O, słuchajcie, trafiliśmy na niezłą zawieruchę. Będę musiał założyć rękawiczkę, bo mi ręka zaraz odpadnie. <laughs> I zadacie sobie pytanie, skąd we mnie jest ta energia? Dlaczego ja to robię? Dlaczego piszę codziennie? Tak, moi drodzy, bo mimo tego, że mówię do Was teraz w postaci vloga, nagrywam podcast, piszę artykuły, newslettery, tak naprawdę prawie codziennie piszę. Właściwie piszę codziennie. Nie dlatego, że muszę, nie dlatego, że się do tego zmuszam, tylko dlatego, że chcę. I to jest właśnie zasadnicza różnica między poprzednimi latami.
Odkryłem radość pisania. Piszę, bo czuję ogromną potrzebę wyrażenia kreatywnego. Piszę, bo uczę się w trakcie pisania. Piszę, bo chcę przekazać swoją wiedzę, swoje doświadczenia, opowiedzieć historię Wam, czyli uczę innych, nie tylko uczę się. Piszę, bo, bo rozwijam się. Piszę, bo poznaję siebie, bo dokonuję na papierze, właściwie w edytorze tekstu bardziej, na laptopie, autorefleksji. Widzę więcej rzeczy, ogarniam chaos, który jest we mnie i dzięki pisaniu jeszcze nie zwariowałem. Tak, moi drodzy. No i ostatni argument, o którym chcę szerzej dzisiaj powiedzieć w dzisiejszym vlogu. Mianowicie piszę, ponieważ dbam o swoją przyszłość. Dbam o swoje bezpieczeństwo, bezpieczeństwo finansowe. Moi drodzy, chcę Wam opowiedzieć o tym, że tak naprawdę nie potrzebujecie ogromnej ilości odbiorców, żeby osiągnąć sukces, żeby osiągnąć sukces w internecie, dzieląc się swoją wiedzą, swoimi doświadczeniami, swoimi historiami, umiejętnościami, skillami. Nie potrzebujecie, dlatego że wystarczy tysiąc subskrybentów, żeby zarabiać naprawdę, naprawdę miliony. Wystarczy tysiąc słuchaczy, żeby mieć wolność finansową i robić to, co się kocha, zarabiać na tym, co się kocha, zarabiać na swojej wiedzy, na swojej pasji. I robię to już od ośmiu lat. Z różnymi skutkami. Są wzloty i upadki, są potknięcia, zmiany tematów po drodze następują, ale ja się cały czas zmieniam. Świat się zmienia dookoła mnie, ja się zmieniam. Nazwa niezobowiązująca, lepiej teraz, pomaga mi robić to w sposób swobodny. Nie, nie mam podcastu ani platformy vlogowej, czy newslettera, czy bloga o nazwie, która zmuszałaby mnie do pisania lub nagrywania o jakimś wąskim, bardzo wąskim temacie. Dlatego mogę sobie pozwolić na pewną elastyczność tematyczną, więc znajdziecie u mnie i filozofię, i psychologię, odrobinę polityki, odrobinę rozwoju osobistego ogólnie, ogólnie mówiąc, ale przede wszystkim autorefleksja, proces twórczy, dbanie o swój dobrostan, slow life, minimalizm, esencjalizm, życie blisko natury, podróże, wędrówki, szczęśliwe życie introwertyka, <laughs> tak mogę to powiedzieć. W pewnym sensie też samotnika, nie, nie, nie będę ukrywał. Nie jestem osobą mocno towarzyską. Lubię swoje własne towarzystwo, co widzicie na moich vlogach. Rzadko kiedy, kiedy kogoś goszczę, ale będę gościł, zapewniam Was, będę gościł częściej w moim vlogu i podcaście gości. Będziecie mogli też czytać te wywiady w poranniku. I Robię to mając zaledwie około tysiąca subskrybentów w newslettera Lepiej Teraz. Od mniej więcej ośmiu lat mam stałą liczbę odbiorców moich podcastów. Niedawno napisała do mnie słuchaczka z Danii, którą serdecznie pozdrawiam. Powiedziała, że znalazła mnie wpisując w Google'ach frazę najciekawsze podcasty, <laughs> bardzo ogólną frazę. I trafiła na mój odcinek o Carlu Saganie i mojej filozofii życiowej, która jest bardzo bliska filozofii Carla Sagana. Zapraszam Was, jeżeli jeszcze nie słuchaliście tego odcinka. Nie ma wersji vlogowej, jest tylko wersja podcastowa. Mam już prawie czterysta subskrybentów porannika, który założyłem na platformie Substack w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I ta liczba rośnie, powoli, ale rośnie z każdym tygodniem. Mam coraz więcej czytelników, którzy chcą otrzymywać moje artykuły na swoją skrzynkę mailową. I mam coraz więcej subskrybentów tego vloga. No i stałą liczbę odbiorców mojego podcastu, która się nie zmienia, co widać na Spotify i innych platformach do słuchania podcastów. Dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego, że chcę Wam powiedzieć, że nie są to ogromne ilości, jakby się niektórym wydawało, porównując mnie do influencerów, których obserwuje miliony osób. Otóż nie są to miliony osób, ale są to tysiące, tysiące osób, które decydują się na to, żeby napisać do mnie, decydują się na to, żeby skorzystać z mojej pomocy, z mojego coachingu, mentoringu, moich warsztatów. Zapraszają mnie na różnego rodzaju wydarzenia. Przyjeżdżam, występuję w ich firmach, czasami w ich klubach. Zdarzało mi się prze-, przejechać całą Polskę, żeby tylko przemawiać. Dostawałem też zaproszenia od słuchaczy z Norwegii. <laughs> I moi drodzy, chcę Wam powiedzieć, że nie liczy się ilość, tylko liczy się jakość kontaktu. Nawet mając tysiąc odbiorców, możesz swobodnie utrzymać się z tworzenia treści. Dlaczego? Dlatego, że tysiąc odbiorców to tak jakbyś przemawiał do tysiąca osób na jakimś spotkaniu sprzedażowym. Tysiąc odbiorców to są potencjalne lidy, które możesz konwertować na klientów kupujących. Nawet jeżeli masz jeden procent konwersji, to w prosty sposób możesz sobie policzyć, że dziesięciu klientów kupi Twój kurs. Powiedzmy, że Twój kurs kosztuje trzy tysiące złotych. Rachunek jest prosty. Ile zarabiasz miesięcznie? Jeżeli stworzysz produkt, który jest subskrypcyjny, jeżeli nie masz produktów, a na przykład dajesz możliwość wsparcia na Patronite, na Buy Me Coffee, to będziesz miał stałe wsparcie od swoich odbiorców, którzy będą wspierali Cię tylko dlatego, że Cię lubią, że lubią Twoje treści, że czują więź, że dzięki nim ich dzień jest ciekawszy, jest przyjemniejszy, że chce im się wstawać po to, żeby odpalić YouTube'a, wysłuchać Twojego podcastu, przeczytać Twojego bloga lub Twój newsletter.
I tego właśnie uczę, tego uczę na moich warsztatach, tego uczę tutaj w tych vlogach, w artykułach na poradniku i uczę Was, ucząc się samemu. Nie ma lepszego sposobu na naukę, jak uczenie się samemu. Moi drodzy, słuchajcie, pokażę Wam, gdzie jestem, bo jest tak pięknie, że muszę przestać gadać. Co to za piękny piesek. Co to za piękny piesek. Tam coś jest. Misiek czuje każdą sarnę, słuchajcie. Jeżeli jest, popatrzcie sobie. Co tam, żabko? Co tam jest? Sarenka? Kiedyś nie wierzyłem, że można osiągnąć sukces mając około tysiąca słuchaczy. Uwierzyłem w momencie, kiedy zrozumiałem, że tysiąc słuchaczy jest bardziej zaangażowana w odbiór Twoich treści i w relacje z Tobą niż czasami nawet setki tysięcy widzów na, na vlogu. No niestety, mówię to na, na YouTubie, ale podcast ma w sobie taki element intymności, ponieważ masz na uszach słuchawki i masz tego kogoś cały czas w głowie, w swoich uszach. Czasami jadąc do samochodem do pracy, z pracy, podróżując, słuchając, często do mnie słuchacze piszą, że słuchają mnie ze swoimi partnerami, partnerkami, jadąc gdzieś w daleką podróż. Słynni busiarze też busem przez świat do mnie napisali kiedyś, że mnie słuchają. To są bardzo miłe momenty, kiedy, kiedy otrzymujesz. Malwina Smarzek chociażby napisała do mnie, to słynna polska sportsmenka, która się odważyła niedawno publicznie mówić o, o walce z depresją. Napisała mi, że moje podcasty bardzo jej pomogły. I to są momenty, kiedy rozumiesz, że warto było. Nawet jeżeli są to tysiące, a nie miliony odbiorców, są to bardzo wartościowi ludzie, którzy decydują się na to, żeby się z tobą skontaktować, napisać słowa podziękowania. Czasami też chcą się odwdzięczyć, postawić ci kawę, kupić od ciebie twój coaching, twój produkt, nawet twoją koszulkę, jeżeli nie sprzedajesz żadnego, żadnych lekcji, ani nie uczysz niczego, nie dzielisz się żadną wiedzą, tylko na przykład rozrywką, to kupią twój t-shirt, pojadą na twój stand-up, kupią twoje rękodzieło, cokolwiek by było, czym się dzielisz. I ta więź jest o wiele wartościowsza od ilości. Często słyszałem od niektórych youtuberów, którzy mówią, że mają miliony czasami wyświetleń, a bardzo mało zarabiają, ponieważ bardzo wiele osób po prostu przychodzi, odlatuje, korzysta, ale nie ma ochoty w ogóle na przykład czerpać lub wspierać ich, czy czy w jakiś sposób kupować coś od nich. I to jest właśnie problem. Ja na moich warsztatach uczę tego, w jaki sposób dzielić się swoją wiedzą i nawiązywać relacje, taką jaką ja mam ze swoimi słuchaczami. Nieprzypadkowo zrezygnowałem z mediów społecznościowych, ponieważ chcę zmusić tak niejako moich odbiorców do tego, żeby pisali do mnie bezpośrednio, bez cudzej oceny, bez... Mam też włączone komentarze, jak zauważyliście na YouTubie. Możecie sprawdzić pod tym filmem, nie skomentujecie, ale możecie do mnie napisać maila. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, że chcę, żeby ta relacja była bezpośrednia, żeby była osobista, żebyście byli szczerzy w kontakcie ze mną. Bez waszej wiedzy nie ujawniam tego, co do mnie piszecie. Nikt nie będzie oceniał waszego komentarza, tak jak to bywa w komentarzach publicznych. Nie musicie silić się na jakąś specy- szczególną mądrość. Nie musicie mi dziękować. Najlepszym podziękowaniem jest udostępnianie, lajkowanie, subskrybowanie, no i pisanie do mnie maili. Nawiązywanie ze mną relacji. Uwielbiam z wami pisać, uwielbiam z wami rozmawiać. Każdy z was może skorzystać z darmowej konsultacji telefonicznej z każdego kraju na świecie, bo rozmawiam przez WhatsAppa. Niedawno rozmawiałem z klientem z Niemiec, z Monachium. Miałem konsultację wczoraj. Prawie codziennie mam te konsultacje, uwielbiam to robić. Nie czuję, żeby to była jakaś praca. Moi drodzy, najbardziej wartość z tego, że tysiąc słuchaczy wystarcza, no już wtedy miałem trochę więcej jak tysiąc, ale no powiedzmy kilkanaście tysięcy stałych słuchaczy, czy kilkadziesiąt tysięcy stałych słuchaczy wystarcza, żeby czuć, że się osiągnęło sukces. Poczułem w momencie, kiedy jakieś pięć lat temu, tak, pojechałem do Gdańska i spontanicznie dzień przed ogłosiłem w podcaście, nagrałem akurat w czwartek odcinek, że będę w Gdańsku. Jeżeli ktoś chce się ze mną spotkać, to w tej i tej knajpie będę o tej, o tej godzinie. Słuchajcie, tak sobie napisałem, powiedziałem w podcaście, myślałem, że nikt nie przyjdzie, bo było chyba dwa czy trzy dni wyprzedzenia. Słuchajcie, przyszło dwanaście osób. Byłem w szoku. Usiedliśmy sobie na leżakach, rozmawialiśmy o podcastach, o ciekawych tematach, o tym, czym się zajmujemy, w jaki sposób trafili na mój podcast, jakie tematy lubią. To jest bardzo, bardzo, bardzo wartościowa rzecz dla was, spotykanie się z takimi ludźmi. Możecie wiedzieć, co w nich rezonuje, jakie treści, jakie rzeczy, które mówicie, najbardziej do nich docierają. Możecie poznać swoich odbiorców. To samo może być z odbiorcami waszego bloga, vloga czy newslettera. Można robić takie meetupy. Ten meetup powtórzyłem jeszcze, pamiętam, rok później w Rzeszowie. No i też zorganizowałem po, po dwóch latach od tego meetupu Camp Lepiej Teraz w Beskidzie Żywieckim, gdzie przyjechało dwanaście osób i ja Rzekomo miałem zrobić kurs podcastowy. Te osoby oczywiście skorzystały z tego kursu, ale zadałem im pytanie, dlaczego tak naprawdę przyjechali. Powiedzieli, że przyjechaliby pod jakimkolwiek pretekstem, żeby po prostu mnie poznać, pobyć ze mną. Trochę się zdziwili, zobaczyli, że ja e, muszę odpoczywać po dłuższym przebywaniu z dużą ilością osób. Jako introwertyk jest to dla mnie spore wychodzenie ze strefy komfortu i często musiałem odchodzić na godzinę z lakiem gdzieś do lasu, na samotne spacerki, żeby się przywentylować niejako od natłoku bodźców i kontaktu z dużą ilością osób. Dla mnie dwanaście osób to jest dużo i jeżeli mnie oglądasz, jesteś introwertykiem, to mnie rozumiesz. Mimo to czułem się wspaniale. Co tak naprawdę chciałem Wam przekazać dzisiejszym vlogiem? Otóż chciałem Wam przekazać, że nawet mając tylko tysiąc odbiorców, tysiąc słuchaczy, widzów, czytelników Waszego bloga, możecie osiągnąć sukces. Możecie zmienić swoje życie, zacząć tworzyć coś z pasją, dzielić się tym i nawiązać niesamowite relacje, które zostaną z Wami do końca życia. Wiele osób pisze do mnie po ośmiu latach od czasu, jak rozpocząłem moją przygodę z tworzeniem treści w internecie. I to jest niesamowite, <laughs> że już minęło osiem lat od tamtego czasu. W tym roku minie już dziewięć. I to jest coś, nie, nie, to jest coś po prostu niesamowitego, że, że w dalszym ciągu nie pracuję nigdzie na etacie. Udaje mi się zarabiać na tym i robię to dzięki Wam, dzięki osobom, które mnie wspierają poprzez czytanie, oglądanie, subskrybowanie, słuchanie i dzielenie się swoimi wrażeniami. Moi drodzy, chcę Was zachęcić do zmiany swojego życia, do poszukiwania pasji, do tworzenia nowego stylu życia opartego na poszukiwaniu wolności i osiąganiu wolności poprzez bycie twórcą treści, które pomagają zmieniać życie innych ludzi i pomagają zmieniać Wasze życie przede wszystkim. Jeżeli ktoś zadałby mi pytanie, jakie jest moje dlaczego, to chyba e, odpowiedziałem właśnie w tym vlogu. Patrzcie sobie na las. Ale super, chodź, chodź tutaj idziemy. O, żabka.